Pięciu oferentów jest zainteresowanych budową dwóch wiaduktów nad torami kolejowymi na ulicy Żółkiewskiego w Radomiu, czyli na fragmencie drogi krajowej nr 9. Węzeł drogowy na Gołębiowie powinien być gotowy w ciągu 9 miesięcy od podpisania umowy. Jednym z elementów zadania są nakładki na kilku pobliskich ulicach. Pomiędzy złożonymi ofertami jest duża rozpiętość cenowa. Najmniej za wykonanie wszystkich robót zażądał pruszkowski Strabag. Oferta tego przedsiębiorstwa opiewa na kwotę 47 534 tysiące złotych. Najdroższą ofertę o wartości 75 017 tysięcy złotych złożył natomiast kielecki Fart. O zamówienie na budowę wiaduktów na Żółkiewskiego starają się również trzy konsorcja firm. Interkor z Zawiercia i Trakt z Górek Szczukowskich, Banimex z Będzina i Przedsiębiorstwo Robót Drogowych ze Starachowic oraz Mosty Łódź z Łodzi i Budromost Starachowice z Wąchocka. Na sfinansowanie tego zamówienia MZDiK zamierza przeznaczyć 43 miliony złotych. Szczegółowa weryfikacja ofert pod względem matematycznym, prawnym i formalnym potrwa co najmniej kilka tygodni.
Skupiamy się tylko i wyłącznie na obiektach mostowych, a więc połączenie od ulicy Zbrowskiego, same dwa obiekty mostowe i połączenie z istniejącą jezdnią ulicy Żółkiewskiego w kierunku ronda Księdza Popiełuszki. Termin zakończenia jest przewidziany 9 miesięcy od daty podpisania umowy, a więc musi on zaistnieć tak naprawdę w roku 2015.
W ramach zamówienia muszą być wykonane również nakładki asfaltowe na drogach objazdowych. Na czas trwania inwestycji istniejący wiadukt zostanie wyłączony z ruchu i rozebrany. W jego miejscu powstanie nowy obiekt mostowy. Równolegle będzie trwała budowa drugiego bliźniaczego wiaduktu. Wykonawca przed rozpoczęciem zasadniczych robót będzie musiał położyć nakładki asfaltowe na ulicach Kozienickiej, Struga i 11 listopada, a także zbudować nową sygnalizację świetlną u zbiegu ulic Energetyków i Stara Wola Gołębiowska, która pozwoli na przeprowadzenie objazdów. Po zakończeniu robót mostowych wykonawca raz jeszcze będzie musiał położyć nowy asfalt na Kozienickiej, Struga i 11 listopada, a także odtworzyć nawierzchnię ulic Szarych Szeregów, Wernera, Żółkiewskiego, Zbrowskiego, Energetyków i Brzustowskiej. Wynagrodzenie dla nowego wykonawcy budowy wiaduktów na Żółkiewskiego będzie ryczałtowe, ale wartość robót zrealizowanych przez poprzedniego wykonawcę zostanie odjęta od wartości prac, które ma wykonać nowa firma.